Cześć, tu Taoczin i zastanawiacie się pewnie, co to jest. Co to jest? Ehe, mianowicie jest to nowy troll time. Znaczy nie, to jest po prostu coś nowego. Eee, to znaczy, jak wiecie, w tym patchu najnowszym weszła możliwość obserwowania znajomych i gier. No więc, jak to ja, czyli mały trolek, wymyśliłem sobie, że potroluję trochę i będę losowo wybierał znajomego yy, z mojej listy i spokojnie zaczął go obserwować, nagrywać i wrzucać na YouTube, bo mogę! <laughs> I w dodatku na pierwszy ogień poszedł pan Zakreble, grając aktualnie Heimerdingerem ze Smite'em. Och! I jest tu pan Zakreble aktualnie ze statami jeden cztery siedem, który bije Aszkę. Ty, on ją zabije. Nie zabije. Umrze. Umrze. <laughs> Umrze. <laughs> Prawie. E, w każdym razie, jeżeli ktoś jest z moich znajomych, to może nie czuć się bezpieczny. Dlaczego? Bo zawsze może paść na niego i nagle się zobaczy następnego dnia na YouTubie z gry, którą rozegrał dzień wcześniej i się zdziwi. A po co? No żeby trochę potrolować i zobaczyć, jak pan Zakreble ginie od wolejaszki. Tak. Tak, przepięknie zginął. Eee, ha, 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 ha. I ogólnie będę wchodził w trakcie gry, czyli tam gdzieś w środku. Eee, I jak będzie mi się podobała rozgrywka, to będę siedział jak najdłużej, a jak po prostu nie będzie mi się podobała, to nie będę miał co oglądać, tylko wyłączę, mówiąc, że było beznadziejnie. <laughs> Aktualnie tak patrząc jeszcze na składy, Heimerdinger w dżungli, Tristana z Tarikiem na bocie, e, Malzahar na topie i Renekton... E, Malzahar, przepraszam, na midzie i Renekton na topie. U Kennena zjechali ładnie. piętnaście do dziesięciu dla teamu niebieskiego. No pan Zakreble ma, ma przewagę w tym momencie. Znaczy jego team, niekoniecznie sam on, bo on ma staty jeden pięć, najgorsze jakie są. Rzućmy jeszcze na niego okiem. O, jakie przepiękne itemy. Jak rusza się tą żółtą główką. Normalnie macha tym swoim kluczykiem. Rzucę rakietkami, bombkami. Nie, ja chcę oglądać pana Zakreble, po to tu jestem.
Seryjny zabójca.
Oj, a tam zabijają. No to zobaczmy.
U, Renekton umarł.
Koniec serii.
No, best ult ever, Taric.
Koniec serii.
O, tak mi przykro. Wróćmy do pana Zakreble. O, Kennen go bije. <laughs> Pół życia stracił, smutne.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
Już pomijając fakt, że pan Zakreble miał się uczyć do matury, a nie grać w Lola. No, ale mniejsza. <laughs> dziewiętnaście do dwunastu dla drużyny niebieskiej, niezłą przewagę. trzy do jednego w wieżach. Last hity też mają lepsze, jak widzę. Tristana porównał na bocie mniej więcej z yy, Ashką. A na topie Renekton wygrał. Kto był na topie w przeciwnym teamie? Lee Sin czy... Nie, Lee Sin był w dżungli, na topie był Kennen pewnie, albo Cho'Gath, Cho'Gath, Kennen był na midzie. I sfidował mida. Malzahar ma sześć zero pięć. No i pan Zakreble sunie do dżungli, bo przecież jungler siedzi w dżungli, tak. To jest to. That damage of the tower. Recall please. Wiedziałem. Dobrze, rzućmy okiem na kogoś innego. Karpato! O, to się zdziwiłem! Widziałem, że jest w grze, ale nie wiedziałem, że z panem Zakreble. No to przy okazji pan Karpato również trafił na YouTube, może się ucieszy, jak to zobaczy. Ale nie wiem, czy akurat wbicie się samemu w trzech było mądre. Chociaż jest tak sfidowany, że nieźle mu idzie. Kto tu jeszcze jest? C L, G D O? Nie, resztę nie kojarzę graczy. A może z przeciwnego teamu ktoś jest, kogo znam? Eee, nie. No, przeskocz mi na Sonę. Ja po nas nie znam. Uuu, pan Zakreble coś zabił. Ja Kennena też nie znam i Cho'Gatha też nie. dwanaście, dwadzieścia dwanaście. Nie wiem, czy to jest full premade, czy grają tak po prostu. Po prostu wszedłem do gry, bo zobaczyłem, że pan Zakreble gra. Chciałem zobaczyć czym.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
Jak zobaczyłem, że Heimerdingerem, to chciałem zacząć się śmiać, a potem zobaczyłem, że w dżungli to już w ogóle. Ale wygląda wszystko na to, że chyba to wygrają. Mają przewagę niezłą. A, cisnął ich. Zginął.
Seryjny zabójca.
Seryjny zabójca. O, Aszka. Chyba też padnie. Tristana ładne krity, tak.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
Uuu, piękny K S pana Zakreble. <laughs> O.
Inhibitor fioletowej drużyny został zniszczony.
I co, cofnął się? Nie, puszują! Pan Zakreble nie odpuszcza, rakiet używa. Wieżyczki stawia. No, a nie mówiłem? Nawet dwie. U, źle postawione. Tak mi przykro. A nic, cofnęli się. Renekton z Tristanem jeszcze topa puszczą. Karpato. Karpato puszuje topa. Uuu, strzała daszki. Uuu, i ładny teleport. Tristana ginie. Ale czy Renekton chyba niepotrzebnie się cofnął, też ginie. <laughs> Ale Lee Sin ładny K S. A, oni mają dwa siedem trzy Lee Sin. dwa cztery trzy. Support z dwoma killami, spoko. No, w sumie Taric ma trzy kille. Never mind. A są na zajebiste itemy. Jeden, że do item i kurczę składa jakieś Deathfire Graspa. Taric trochę lepiej. Znaczy o wiele lepiej. Teraz jeszcze Oracle'a kupił. Ale spójrzmy na pana Zakreble, który w tym momencie pomyka sobie z Blue Buffem obok Barona. Przez las. Ja chciałem pana Zakreble. Przez krzaki. Idzie. Ja chcę dalej pana Zakreble. Toczy się. Z żółtą główką. Idzie. Ja chcę dalej. Idzie. Miniony chce zabić. Tak, on się czai na nie. Nie zabił. Teraz zabił. czterdzieści golda dostał. Dostał też pinga, że ma, ten pinga, że ma się wycofać. Ale on nie odpuszcza. On jest gotów walczyć do samej, do ostatniej kropli żółtej krwi Heimerdingera. On chce backdoorować. Tam jest teamfight. Wbija się! Postawił wieżyczkę, użył ulta, nikogo to nie dotknęło nawet. Po co to zrobił? Nikt tego nie wie. Uuu. Hmm. Chyba wygrywają bez jego pomocy. No cóż. dziewięćset elo wyczuwam. <laughs> They see me trolling, they hating. Smażone kotlety. To chyba będzie już koniec tej rozgrywki.
Wieża fioletowej
Jak tak patrzę, ustrzała Aszki, ulti Sony, ulti Kennena, ole combo! Pan Zakreble normalnie z końcówką życia umknął. Już nie. Już nie żyje, ale Tristana bardzo ładnie, skok do przodu. Triple kill! Ole! Głupio zrobiła, mogła strzelać, a nie skakać tyle.
Wieża fioletowej drużyny została zniszczona.
Dobra. Padłeś, Lee Sin. I koniec! Drużyna niebieskich poradziła sobie chyba bez pana Zakreble, który skończył ostatecznie ze statami trzy sześć. Heimer w dżungli.
Zwycięstwo!
No i dośpiewka Sony. Um, fajna rozgrywka, fajna. E, ja zapraszam na kolejny odcinek z tego typu. Może to właśnie ty będziesz wylosowany przeze mnie. Nie tylko sławne osoby jak pan Zakreble, ale będę wybierał też pojedyncze, które akurat traf są na mojej liście i spodoba mi się postać, którą grają na przykład. I mnie coś zaciekawią. Więc do zobaczenia, cześć.